Dzień dobry Państwu, witam w studio Polskiej Telewizji Regionalnej i zapraszam na wydanie informacji magazynu miejskiego.
Podczas ostatniej sesji Sejmiku Województwa Podkarpackiego radni między innymi przyjęli stanowisko w sprawie budowy Centralnego Portu Komunikacyjnego. Zdaniem podkarpackich rajców C P K to wymierne korzyści dla kraju i regionu, ponieważ oprócz rozwoju ruchu pasażerskiego Centralny Port Komunikacyjny to także szansa na rozwój transportu cargo, budowę sieci połączeń kolejowych oraz nowe miejsca pracy.
Teraz jest omawiana kwestia stanowiska Sejmiku dotyczącego wsparcia projektu, który jest pod nazwą Centralny Port Komunikacyjny. Taką właśnie chcemy podjąć uchwałę, która ma na celu zachęcić i czy zwrócić się do rządzących do tego, aby ten projekt został kontynuowany, a który został rozpoczęty jeszcze w tamtej kadencji.
Budowa Centralnego Portu Komunikacyjnego przy uwzględnieniu interesów poszczególnych regionów oraz lokalnych społeczności to zdaniem radnych Sejmiku Województwa Podkarpackiego inwestycja niezwykle istotna dla rozwoju gospodarczego Polski.
Kiedyś walczyliśmy o S dziewiętnaście i tą drogę Via Carpatia już mamy. Dzisiaj walczymy o Centralny Port Komunikacyjny i także go będziemy mieli. Nikt nie jest w stanie zatrzymać tak wielkich, kluczowych projektów, które w sposób oczywisty się same bronią. No, warto też dyskutować, bo debata na ten temat w skali kraju trwa i z tego się bardzo cieszymy, ale chodzi o debatę na argumenty, o debatę opartą o audyty, opartą o fakty, opartą oczywiście o statystyki. To wszystko wtedy będzie sprowadzało ją do poziomu bardzo merytorycznego. Dziś ta awantura jest niepotrzebna.
Podczas sesji radni dokonali także zmian w budżecie, wyrazili zgodę na przyznanie pożyczek muzeom, które są jednostkami samorządu województwa, oraz na przeprowadzenie drugiej edycji programu stypendialnego.
Przede wszystkim chcemy też dokonać zmian budżetowych, zmian, które umożliwią realizację naszych inwestycji drogowych. Mamy część projektów, które po przetargach okazały się, że mają mniejszą cenę. Musimy to wyregulować. Też niektóre projekty drogowe przenosimy na przyszły rok, jeżeli chodzi o ich dokończenie.
I myślę, że też ważną sprawą są kwestie związane z całym systemem udzielania stypendiów, wsparcia dla dzieci, młodzieży, szkół średnich, szkół podstawowych. To jest cały pakiet, który też jest takim pakietem no, przyszłościowym. Trzeba doceniać, wyławiać te talenty, które u nas na Podkarpaciu są. Robimy to regularnie. Dziś pakiet uwag, pakiet uchwał w tej sprawie będzie przyjęty.
W trakcie obrad dyskutowano również na temat wynagrodzenia Władysława Ortyla, marszałka województwa podkarpackiego.
Za dobrą pracę dobrze należy wynagradzać. Myślę, że tutaj nie sposób dyskutować o wielkości. Każda kwota jest warta do zapłacenia pod warunkiem, że jest praca wykonywana rzetelnie i profesjonalnie. A pan marszałek Ortyl właśnie takim profesjonalistą jest. I jeśli mówimy o wynagrodzeniu, to ono powinno być godne.
Stefan Bieszczad, przewodniczący Komisji Gospodarki i Infrastruktury Sejmiku, w rozmowie z reporterami Polskiej Telewizji Regionalnej P T V R zwrócił także uwagę na inwestycje, jakie w najbliższym czasie będą realizowane na terenie powiatu dębickiego.
Głównie muszę też myśleć o naszym powiecie dębickim i jego okolicach, aby wzbogacić tą infrastrukturę, która już jest, ale wymaga, tak jak gdyby choćby nawet mam na myśli w tej chwili drogę sandomierską pomiędzy Mielcem a Dębicą, gdzie w miejscowości Pustynia marzy mi się, aby wszedł taki projekt pod budową, budowa wiaduktu nad przejazdem kolejowym z przebudową również chodników, przejście dla pieszych. Tam w mojej ocenie jest szansa na wykonanie tego projektu.
Przewodniczący Stefan Bieszczad powiedział też reporterom P T V R, że zamierza wspierać projekt rewitalizacji dębickiego rynku, tak bardzo od wielu lat oczekiwany przez mieszkańców naszego miasta.
Jest ten projekt przewidziany do realizacji. Jeśli miasto Dębica z jej burmistrzem wystąpi o takie wsparcie, to niewątpliwie będziemy się przychylać z prośbą i ja osobiście będę zabiegał o to, aby takie fundusze wsparcia popłynęły do budżetu miasta Dębicy.
Dla Stefana Bieszczada, przewodniczącego Komisji Gospodarki i Infrastruktury Sejmiku, bardzo istotna jest także rozbudowa infrastruktury, modernizacja i zwiększenie liczby połączeń lotniska w Jasionce koło Rzeszowa.
Lotnisko w Jasionce pełni taką dosyć ważną rolę strategiczną, jeśli chodzi o ten, tą część Polski. Trzeba też powiedzieć, że pełni ważną rolę w obecnej sytuacji światowej i wojny na Ukrainie, ale również mamy ambicje jako mieszkańcy Podkarpacia, żeby stąd, z Podkarpacia, z tej części Polski było jeszcze więcej dobrych, ciekawych połączeń ze światem.
No, mamy już Stany Zjednoczone, w Europie parę ciekawych kursów, ale to jeszcze nie wszystko. Tak jak już powiedziałem, mamy ambicje i nie ukrywam, że w tej infrastrukturze szeroko rozumianej lotnisko jest na pierwszym miejscu.
Zatem przed radnymi siódmej kadencji Sejmiku Województwa Podkarpackiego bardzo dużo ambitnych planów inwestycyjnych, których, jak podkreśla przewodniczący Stefan Bieszczad, nie zabraknie także na terenie Dębicy i powiatu dębickiego.
Agnieszka Jackowska-Drożdż, tancerka, choreografka, nauczycielka i kierownik Domu Kultury Śnieżka, otrzymała prestiżową nagrodę burmistrza Dębicy Żagiel Kultury. Jest to nagroda za szczególne osiągnięcia w dziedzinie twórczości artystycznej, upowszechniania i ochrony kultury lub całokształt działalności, która przyznawana może być twórcom, animatorom, artystom, pracownikom dębickich instytucji kultury. Agnieszka Jackowska była bardzo wzruszona, odbierając tą nagrodę.
Najbardziej cieszy mnie, że przeglądy, które powołałam do życia, dalej się rozwijają, cieszą się bardzo dużym zainteresowaniem i to mi przynosi ogromną satysfakcję.
A jakie to są przykłady?
Galicyjskie konfrontacje kapel ludowych i zespołów śpiewaczych. Sprowadziłam do Dębicy mały O K R dla dzieciaków. Chciałabym, żeby nasze dzieci prezentowały się dalej na arenie naszej polskiej, w związku z powyższym sprowadziłam. Niestety przegląd przedszkolaków, który teraz już się rozpadł, no i kontynuuje przegląd Złoty Gryf.
Nagrodę Agnieszce Jackowskiej-Drożdż wręczyły Małgorzata Rauch, wiceburmistrz Dębicy, oraz Ludmiła Stelmach-Kołodziej, przewodnicząca Komisji Kultury Rady Miejskiej w Dębicy.
Nagroda tak wyjątkowa, jaką są Żagle Kultury, no ma też swoją rangę i wartość, przede wszystkim dla tych, którzy w obszarze kultury działają. Ma swoją krótką historię sama nagroda, ale też i piękną taką symboliczną nazwę, która z jednej strony pokazuje, że może sama być wiatrem w żagle dla tych, którzy działają w obszarze kultury, chociaż nie dla tych nagród przecież pracujemy, one są raczej efektem naszej działalności, docenienia przez środowisko kultury tych działań, które w obszarze, w tym obszarze są podejmowane. Z drugiej strony ci, którzy są nagradzani, to także są ci, którzy sami ten wiatr dają swoim uczniom, swoim podopiecznym i myślę, że ta nagroda także to docenia. Dzisiaj wyróżniona, tak naprawdę to osoba, która przecież w tym środowisku jest bardzo znana, tanecznym krokiem pewnie w, przez Dębicę przemierza już od wielu lat, sama jako instruktor.
Także jako osobowość roku, bo tak została dostrzeżona i zauważona. A więc widać, że nagroda na pewno trafia w takie ręce, które, do których powinna trafić.
Jeden wniosek wpłynął. Bardzo żałuję, że tak się właśnie stało, ale bez wątpienia pani, która otrzymuje ten zaszczytny tytuł, w pełni na to zasługuje, więc może nawet dobrze się składa, że będzie mogła cieszyć się i celebrować to, że będzie sama na scenie, bo zwykle to ona przygotowuje osoby, które potem tak pięknie prezentują się i teraz mamy okazję, żeby właśnie ona znalazła się w tej wspaniałej roli.
Agnieszka Jackowska-Drożdż otrzymała nagrodę podczas uroczystych obchodów Dnia Mamy. Jest to już tradycja, że w ten dzień wszystkie grupy taneczne, wokalne, aktorskie działające w Domu Kultury Śnieżka prezentują się przed publicznością. Różnorodność talentów małych artystów była imponująca. Instruktorzy ze swoimi podopiecznymi przygotowali niezwykle barwne widowisko.
Chcesz, wszystko dzielę na pół, radość, a także ból, wszystkie troski i śmiech, szczęście oraz pech, wszystko dzielę na dwa. Jeśli naprawdę chcesz to mieć.
pięćdziesięciu siedmiu zawodników z całego województwa podkarpackiego wzięło udział w turnieju koszykówki Dębicki Streetball trzy na trzy, który został zorganizowany przez Stowarzyszenie Teraz Dębica we współpracy z Akademią Koszykarską K S Wisłoka Dębica. Paweł Hain, prezes Stowarzyszenia Teraz Dębica, radny miejski, powitał wszystkich zawodników i wspólnie z Mateuszem Cebulą, przewodniczącym Rady Miejskiej w Dębicy, otworzyli to wyjątkowe sportowe wydarzenie. Na boisku Orlik zmierzyło się piętnaście drużyn w czterech kategoriach. Pierwsza to zawodnicy roczników dwa tysiące jedenaście dwa tysiące trzynaście, druga dwa tysiące dziewięć dwa tysiące dziesięć, trzecia dwa tysiące sześć dwa tysiące osiem oraz czwarta specjalna na wózkach inwalidzkich. Team Dębica pomógł zrekrutować zawodników na wózkach.
W tym roku stworzyliśmy kategorię specjalną zawodni- dla zawodników, którzy grają na wózkach specjalnych do koszykówki. Chcemy bardzo promować koszykówkę. Wiemy, że w Dębicy bardzo aktywnie to środowisko koszykarskie się rozwija, jak również dzięki, dzięki po prostu współpracy pomiędzy Stowarzyszeniem Teraz Dębicy, Akademią Wisłoka i Team Dębica, czyli tą grupą, która tworzy, która tworzy, czy są to zawodnicy, którzy grają właśnie na wózkach. Umówiliśmy się, że stworzymy dodatkową kategorię i ci zawodnicy dzisiaj pięknie biorą udział w zawodach i rywalizują o najwyższe miejsca. Koszykówka to coś więcej niż sport. To pewien styl życia, który uczy wytrwałości, który, który uczy dyscypliny i który uczy e, takiego silnego dochodzenia do celów zamierzonych. Dlatego ta koszykówka jest tak bardzo popularna na świecie, a coraz bardziej w Dębicy.
Idea tego przedsięwzięcia jest przede wszystkim zarażanie koszykówką wśród młodzieży i dorosłych. Bardzo pozytywny odzew był na nasz tegoroczny turniej. Widać, że tego potrzeba. W ubiegłym roku też mieliśmy pełny, pełny tutaj limit drużyn. W tym roku zdecydowaliśmy jeszcze utworzyć kategorię specjalną dla osób poruszających się na wózkach inwalidzkich i grających w koszykówkę. Także tutaj też odzew był bardzo pozytywny i bardzo się cieszymy, że możemy też te osoby pokazać tę niezwykłą ich odwagę w dzisiejszym świecie, że mimo tych niepełnosprawności chcą uprawiać sport, mimo tych trudności są uśmiechnięte i po prostu każda rozmowa z nimi napada niesamowicie siły, są niesamowicie wyjątkowi ludzie i trzeba to pokazywać.
Zawodnicy reprezentowali powiaty mielecki, rzeszowski, jasielski, ropczycko-sędziszowski, ale najwięcej drużyn było z Dębicy.
Jak pana podopieczni są przygotowani? Czy wygrają?
No, miejmy nadzieję. Ćwiczyliśmy, trenowaliśmy teraz koszykówkę trzy na trzy przez ostatni tydzień, natomiast ona się niewiele różni od tej pięć na pięć. Tam króluje szybkość, wyskok, siła fizyczna i celność rzutów. Także cały czas trenujemy, mamy coraz lepszych koszykarzy i myślę, że dzisiaj będzie zwycięstwo, przynajmniej w jednej kategorii.
To już drugi turniej koszykówki organizowany przez Stowarzyszenie Teraz Dębica.
Bardzo się cieszę z tego powodu, że druga edycja cieszy się jeszcze większym powodzeniem niż pierwsza. To pokazuje, że zainteresowanie sportem, tą dyscypliną w szczególności też jest. Warto też odnotować, że mamy tutaj nie tylko mieszkańców naszego miasta, powiatu, ale też całego regionu, całego województwa. No, stąd też wsparcie samorządu województwa podkarpackiego i pana marszałka Władysława Ortyla, no i szereg partnerów, którzy zaangażowali się w organizację tego przedsięwzięcia, więc ja organizatorom chcę pogratulować organizacji tej, tej inicjatywy, oby były kolejne edycje, a widać, że zainteresowanie rośnie. Sport to zdrowie, więc trzeba, trzeba takie inicjatywy wspierać, promować, no i w nich też w miarę możliwości uczestniczyć.
Rozgrywkom towarzyszyło mnóstwo sportowych emocji.
Trenuję na co dzień w Wisłoce w poniedziałek, we wtorki i w piątki oraz chodzę sam na poćwiczyć sobie rzeczy, które mi nie wychodzą najlepiej.
Jesteś ambitny. Jakie masz marzenia związane z tym sportem?
No, grać w Ameryce, w N B A.
Pięknie. Powiedz mi, czy taki turniej jak dzisiaj to sprawdzenie waszych sił z innymi zawodnikami na pewno tak?
No tak, to jest sprawdzenie tak naprawdę z wszystkiego, czego się nauczyliśmy przez te lata grania.
Paweł Gawlik prowadzi zajęcia koszykówki dla osób na wózkach inwalidzkich. Jest zadowolony, że jego podopieczni mogli wziąć udział w tym turnieju.
Czy trudniej jest osobom grać na wózkach? No na pewno trudniej, ale można osiągać wyniki. Proszę.
Tak, no wiadomo, trzeba panować nad wózkiem i nad piłką, czyli jest dwie, dwie rzeczy.
A jeśli chodzi o dzisiejsze zawody, to jest bardzo trudno, bo to jest tartan, miękka powierzchnia, jest po prostu się strasznie ciężko jeździ. No ale z, dziękuję organizatorom, dziękujemy organizatorom za zaproszenie i że nas dostrzegli. Edycja jest druga, mam nadzieję, że będzie, będą nas zapraszać w kolejnych latach. No i myślę, że będzie fajna zabawa.
Kibice mocno dopingowali zawodników.
Ja jestem z grupą Teamu Dębica, czyli osób niepełnosprawnych na wózkach, które grają w koszykówkę. A tak się składa, że no mam już dość duże doświadczenie, ponieważ córkę mam dwudziestoletnią, która porusza się od urodzenia na wózku inwalidzkim, a ja jestem wolontariuszką Teamu Dębica. Więc w sumie to tak, te osoby niepełnosprawne na tych wózkach, one są samodzielne, no ale w niektórych sytuacjach jednak potrzebują pomocy tej drugiej osoby. Więc pełnię rolę wolontariuszki, ale także gram na wózku w koszykówkę razem z nimi.
Dla zwycięzców przewidziano atrakcyjne nagrody.
Mamy przygotowane nagrody bardzo wartościowe dla zwycięskich drużyn. Są to specjalne vouchery na zakup sprzętu sportowego. Są oczywiście również medale i wyróżnienia. Natomiast myślę, że nagrody są bardzo ważne, natomiast pierwszorzędnym elementem jest to, że budujemy środowisko koszykarskie w Dębicy i wychodzimy na turniej, który jest otwarty, jest organizowany na świeżym powietrzu, tak żeby kibice, trenerzy, rodzice i wszyscy fani i koszykówki, i sportu mogli po prostu podziwiać koszykarzy na świeżym powietrzu.
Czyli zapraszamy do kosza po mojej prawej stronie ekipę sprzątającą Teletubisie, po lewej stronie Team Basket, Team Dębica.
Bardzo się cieszę z tego powodu, że również tutaj zgromadziliśmy zespoły, drużyny, które, chłopcy, którzy na co dzień hobbystycznie grają w koszykówkę. Dzięki temu oni mogą się poznać i jak również podpatrzyć, co który z nich potrafi, jakie ma zdolności, talenty, żeby jeszcze bardziej zmobilizować się do tego i grać na najwyższym, na najwyższym poziomie.
Pierwsze miejsce w kategorii pierwszej zdobyli chłopaki z Dębicy, w kategorii drugiej triumfowały dębickie Orły, w trzeciej wygrała ekipa sprzątająca, a w specjalnej Team Dębica. Realizacja turnieju pod nazwą Dębicki Streetball trzy na trzy jest zadaniem dofinansowanym z budżetu województwa podkarpackiego. To kolejne ciekawe wydarzenie organizowane przez Stowarzyszenie Teraz Dębica, które aktywizuje młodych ludzi do aktywnego spędzania wolnego czasu.
To wszystkie informacje w dzisiejszym serwisie. Ja się z Państwem żegnam. Życzę miłego popołudnia. Do zobaczenia.